W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się kulisom narastającego konfliktu w obozie rządzącym po przegranych wyborach prezydenckich. Zajrzymy za kulisy tarć wewnątrz Koalicji Obywatelskiej, posłuchamy, co mają do powiedzenia politycy i posłanki po obu stronach sporu, a także przeanalizujemy reakcję opozycji od Prawa i Sprawiedliwości przez Konfederację po Grzegorza Brauna. Nie zabraknie również komentarzy ekspertów i dziennikarzy, którzy próbują odpowiedzieć na pytanie, czy rząd Donalda Tuska przetrwa nadchodzące miesiące. Zostańcie ze mną, będzie konkretnie, szczerze i z odniesieniami do sprawdzonych źródeł. Jeśli interesuje Was prawdziwa polityczna kuchnia, ten materiał jest właśnie dla Was. Zaczynajmy. Posłanka Koalicji Obywatelskiej Magdalena Filiks otwarcie skrytykowała współkoalicjantów z ugrupowania Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, zarzucając im bierność i brak realnego wsparcia podczas kampanii prezydenckiej. W emocjonalnym wpisie w mediach społecznościowych zasugerowała, że część partnerów rządowych nie podniosła się nawet z kanapy, gdy ważyły się losy prezydentury. Ta wypowiedź spotkała się z ostrą odpowiedzią. Posłanka Ewa Szymanowska z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt nie przebierała w słowach. Pani to chyba peron odjechał. To wy wybraliście Rafała Trzaskowskiego i prowadziliście mu kampanię, więc odpowiadacie w całości za jej wynik, napisała, wzbudzając burzę w komentarzach. Spór nie zakończył się na jednej wymianie zdań. Magdalena Filiks uderzyła także w ministra funduszy i polityki regionalnej Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz, pisząc: Pracowałam na panią dziesięć lat, żeby pani mogła być ministrem, sugerując, że wysiłek wielu działaczy terenowych został zignorowany przez osoby z rządu, które nie zaangażowały się wystarczająco w kampanię. Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, również aktywna w mediach społecznościowych, nie pozostała dłużna. Wskazała na poważne błędy kampanijne i brak mobilizacji młodego elektoratu. Zasugerowała także, że Koalicja Obywatelska powinna jak najszybciej skupić się na reformach, które mogą odbudować zaufanie, jak ustawa o mediach publicznych czy długo zapowiadana ustawa antykuwetowa. Rafał przegrał wybory, szczególnie wśród młodych. Czas na konkrety, napisała. Komentatorzy zauważają, że taka publiczna wymiana ciosów wskazuje nie tylko na wzajemne pretensje, ale też na poważne ryzyko erozji spójności całej koalicji. Instytut Political Capital zwraca uwagę, że wewnętrzne pęknięcia w Koalicji Obywatelskiej są dziś równie widoczne, co napięcia z opozycją. Jak zauważył politolog profesor Jarosław Flis w rozmowie z redakcją telewizji T V N dwadzieścia cztery, to nie jest tylko frustracja po przegranych wyborach. To efekt narastającej różnicy interesów i stylu polityki między frakcjami w koalicji. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt ma inne priorytety, a Platforma Obywatelska czuje, że niesie największy ciężar. W efekcie tego konfliktu pojawiły się głosy o konieczności nowego otwarcia i wyraźnego przywództwa. Jednak jak na razie, jak podkreślają media, więcej w koalicji słychać wzajemnych oskarżeń niż konstruktywnych propozycji. Zanim przejdziemy do kolejnej części odcinka, mam do Was małą prośbę. Jeśli interesują Was kulisy polskiej polityki, analizy aktualnych wydarzeń i komentarze z różnych stron sceny politycznej, zasubskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić żadnych nowych materiałów. Zostawcie też komentarz ze swoją opinią. Wasz głos naprawdę się liczy.
Jacek Sasin, były wiceprezes Rady Ministrów i jeden z czołowych polityków Prawa i Sprawiedliwości, w rozmowie z redakcją T V N dwadzieścia cztery odniósł się do wyniku wyborów prezydenckich, wskazując na wyraźne społeczne rozczarowanie rządami obecnej koalicji. Polacy chcą zmiany, mają dosyć półtora roku tej władzy. Sytuacja się pogorszyła, ludziom żyje się gorzej, a w kraju panuje bardzo ciężka atmosfera. Atmosfera strachu. Powiedział. Jego wypowiedź wpisuje się w strategię Prawa i Sprawiedliwości, która interpretuje zwycięstwo Karola Nawrockiego jako sygnał społecznego sprzeciwu wobec rządu Donalda Tuska i zapowiedź możliwego przełomu politycznego. Wewnętrzne komentarze w partii wskazują, że Prawo i Sprawiedliwość postrzega wynik prezydencki jako impuls do dalszej mobilizacji i realną szansę na odzyskanie władzy, nawet poprzez próbę powołania technicznego rządu pod przewodnictwem Jarosława Kaczyńskiego. Również Konfederacja, jako ugrupowanie opozycyjne wobec rządu, dostrzega w sytuacji powyborczej szansę na przełamanie dotychczasowego układu politycznego. Michał Wawer, poseł i jeden z liderów partii, opowiedział się za rozpisaniem przyspieszonych wyborów parlamentarnych. Konfederacja zawsze jest za tym, żeby były przyspieszone wybory. To by całkowicie przemeblowało polską scenę polityczną, powiedział w rozmowie z redakcją portalu Onet. Wypowiedź Michała Wawera odzwierciedla rosnącą ambicję Konfederacji do odegrania kluczowej roli w przyszłym układzie sił. Partia liczy na przejęcie części elektoratu rozczarowanego zarówno rządami Donalda Tuska, jak i stylem uprawiania polityki przez Prawo i Sprawiedliwość. W tym kontekście narracja Konfederacji koncentruje się na przedstawianiu się jako alternatywy spoza układu. Jeszcze mocniej w tę antysystemową retorykę wpisuje się Grzegorz Braun, lider ugrupowania Konfederacja Korony Polskiej i jeden z kandydatów w zakończonych właśnie wyborach prezydenckich, gdzie uzyskał wynik sześć i dwa dziesiąte procent głosów. W swoich komentarzach po ogłoszeniu wyników wyborów Grzegorz Braun mówił o tym, że rezultaty są odczytem temperatury narodu polskiego. Podkreślił, że w jego ocenie społeczeństwo coraz bardziej oczekuje obecności sił radykalnie alternatywnych wobec establishmentu. Grzegorz Braun wskazał również, że jego celem jest wprowadzenie do Sejmu silniejszej reprezentacji prawicy antysystemowej. Choć jego wynik w wyborach nie był przełomowy, zdobyte poparcie traktuje jako legitymizację dla dalszego działania i kontynuacji swojej politycznej ofensywy. Napięcia wewnątrz Koalicji Obywatelskiej mogą osłabić jej zdolność do skutecznego rządzenia, co stawia przyszłość koalicji pod znakiem zapytania. W obliczu tych wyzwań premier Donald Tusk zapowiedział głosowanie nad wotum zaufania dla rządu, które ma odbyć się jedenastego czerwca. Decyzja ta ma na celu umocnienie pozycji rządu i pokazanie jedności w obliczu kryzysu. Jednakże reakcje koalicjantów, zwłaszcza ugrupowania Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, wskazują na potrzebę głębokiej refleksji i możliwych zmian w strukturze i strategii koalicji rządzącej.